Zanim obejrzysz ten film, pierwsza część jest na kanale Kamyczka. Zapraszam.
Po rozbiciu się razem z Raxo i Kamykiem nie wiedzieliśmy, co mamy zrobić. Znaleźliśmy świątynię i baliśmy się, co nas może w niej spotkać. Razem z Raxo i Kamykiem znaleźliśmy chatę, lecz nie wiedzieliśmy, co nas tam spotka. Ej, Kamyk! O co chodzi z tym Arturo?
Co? No ja nie wiem, no to jest chyba właściciel domu, nie?
Weź tutaj.
Ej!
Jezus! Fuj!
Co?
Co jest?
Na stole!
Co, grzyby? O! Ugh.
Główka kogoś tu jest.
Aż mnie ciary przeszły, o mój Boże.
A może jedzenie jest? Nie.
Yy, czekajcie, muszę iść. Ugh.
Co jest? Co to jest za dom?
Ej, książka kolejna!
Gdzie? O kurde.
Książka?
To, czytaj to, Ali.
Pewny jesteś?
No.
No dobra, no to czytam.
Najpierw ty, potem ja.
A więc tak, Eliza, moja mała córeczka, cieszyła się tym wyjazdem. Nie zapomnę jej pięknego uśmiechu. Gdy się rozbiliśmy, zaczęła płakać. Po rozbiciu się zaczęła zachowywać się dziwnie. Śmiała się, mówiła w, w koło, zabiję go. Mówiła do mnie, tatusiu, pobawimy się torami? Mała Eliza rozstawiła tory i się nimi bawiła.
Ej, tu są jakieś tory.
Bez kitu.
Ej, tu jest dużo torów.
Ja, czemu to są zabarykadowane okna?
Tu są tory.
Ja pierdzielę.
Ej, a tu jest jakieś przejście. A.
Ej, chłopaki.
W ogóle ten dom sam w sobie jest przerażający, a co dopiero jeszcze ta historia. Ej, są schody do góry.
Dobra, to, ale powoli, powoli, powoli. Bo, a co jeżeli tutaj jest właśnie ktoś z tego plemienia afrykańskiego?
Boję się.
Ciii, ja się boję. Dobra, nie ma nikogo. O, jakieś te.
No, nic nie ma.
Nie, pajęczyny same. E, ej, traptora.
Ej, potki!
Potki?
E, utknąłem.
Potki na... Potki na ochronę przed, przed lawą?
Musisz kucnąć.
Co jest? Po co nam to? Nie wiem, zostawię.
E, żeby wulk... Ej, bo może w wulkanie będziemy pływać.
No, po co? Tu jest balkon.
A pływałeś kiedyś w wulkanie?
Ej, dobra, szczerze, ja bym się tutaj schronił póki co.
No, póki nie znamy naszej okolicy, całej wyspy, to bym się schował. Też tak myślę.
No, ale lepiej...
Ale może, wiecie, zadbajmy o ten dom i jakoś, nie wiem, poniszczmy te liście, liany i wszystko, co wy na to.
To ranka zrobimy, chodźcie, czekajcie, może jest tu jakiś salon? O, jest! Je, może to nie jest salon, ale jest sypialnia. To kto idzie spać na łóżku, a kto na podłodze?
Kurde, tylko dwa łóżka są. To ja będę wartę robił całą noc.
No dobra.
Tak.
Ja będę was pilnował. Ja i tak nie zasnę po tym wszystkim.
No to... Dobranoc.
Dobra.
Dobranoc.
Ali, wstałeś? Ali.
Co jest?
Weź, całą noc w ogóle nie mogłem spać, jakieś gorąco, jakieś dziwne dźwięki były. Ty nic nie słyszałeś?
Nie, a gdzie jest kamyk?
No, miał być na warcie, nie?
Kamyk! I jak ta warta? Tam jest kamyk, czekaj, słyszę go. Kamyk!
Kamyk!
Wstawaj!
O, co? O, jest, ej, potwory! O, a
Jakie potwory?
Boże, jakie
To ja!
to wy, o Boże.
potwory!
To ja, Ali!
No, ja całą noc, yy, tak, warta, no. Yy,
Powiedz, że przynajmniej połowę nocy wartowałeś. Mogliśmy się zmienić.
yy, no, o, oczywiście, tak.
Ta. <laughs>
Mm.
Nie no, ja tak, nie wiem, o której wy poszliście spać, nie wiem, nie mam zegarka, no.
Kurde.
Na moje oko łowce, łowcze oko moje, to poszliście spać tak o pierwszej, to ja gdzieś tak do czwartej siedziałem i potem poszedłem spać.
Owcze.
Teraz zobaczmy na słońce. No jest około dwunasta godzina.
Dobra, zejdźmy na dół.
Więc no.
Na chwilę.
Mm.
Dobra, musimy się zająć odbudowywaniem tego domku, panowie, pamiętajcie.
Wiecie, mamy mały problem. Ja bym zajął się pierw tą główką wieśniaka.
Weź, ja tego nie dotykam, ja od razu odklepuję to.
Yy. <laughs> O! Dobrze, RAXO to wziął. Bardzo dziękuję.
No to ja już się zajmę tutaj ścianami i lianami.
No to ja się lianami też może zajmę tu trochę, bo tu jest naprawdę dużo ich.
O kurde, ale ten dom musiał być piękny kiedyś, co nie?
To ja może, to ja może grzyby pozbieram.
No, na pewno.
Ech, grzybki.
I krew.
Ty, a może zrobimy zupę z tych grzybów?
Tu jest... Tu jest jeszcze kurz w ogóle, patrzcie.
Nienawidzę grzybów.
Ale tu jest gęsty kurz.
Ja nie lubię grzybów.
Gdzie? O kurde.
Ciężko będzie te pajęczyny. Ej, ale co wy myślicie o tej Elizie? O tych torach i o tych kurde afrykańskich kurde strażnikach?
Nie wiem, ja jestem przerażony od tych afrykańskich tych, bo mi się wydaje, że my jesteśmy w ogóle na tej takiej wyspie, do której ludzie nie mają prawa podpływać, bo tam ci afrykańscy ludzie właśnie tam bardzo agresywnie ich zabijają. Mi się wydaje, że my jesteśmy właśnie na tej wyspie.
Kurde, no mamy mały problem.
No.
Ej, w ogóle tu jest jakiś zamurowany pokój, ale na razie może nie wchodźmy tam lepiej, co?
Eee, ale wiesz, im
Gdzie?
No tutaj.
szybciej, tym lepiej. Co jak ktoś tam jest?
Nie, lepiej tam nie wchodźmy na razie, serio.
Nie, na razie nie.
Nie wchódźmy?
Nie wchodźmy tam na razie.
Nie wchódźmy?
No. Bo serio, to... Jakby ja już mam dosyć wrażeń, okej? Chyba wy też.
A te tory zostawić?
Ta, zostaw ją, one tam nic nam... Ten.
Ja ich wolę nie dotykać, może to są jakieś zaklęte tory?
Jakie zaklęte tory, o czym ty gadasz?
W ogóle kogo to jest ta krew? Czemu tutaj wszędzie są jakieś głowy? Tutaj jakby... A dobra.
O, uwaga, sople są nad nami.
O kurde!
A to nie są kolce?
No kolce, sople, woda z nich kapie.
Ej, to jest liana do wyższego piętra.
Ej, co jest? Bez kitu, zostawmy to.
A no faktycznie, da się wyż wyżej wejść. O tyle dobrze chociaż.
Dobra, są jeszcze grzybki. Dobra, jeszcze guzik.
Nie no, powiem wam, że od razu lepiej ten dom wygląda. Może Ali, ty się zajmij dołem, a ja górą, co?
No. No dobra, dobra. Skaczę! Ała!
Gdzie ty skoczyłeś?
Dużo tego mchu jest wszędzie.
Tutaj na niższe piętro.
Aha, no dobra, dobra.
Ej, ma, ma, ma ktoś może z was mieczyk, żeby te pajęczyny zniszczyć?
E, ja nie mam, ale niechcąco, niechcąco tory zniszczyłem.
Ja mam... Ja mam taki mieczyk myśliwski. Myślę, że na spokojnie.
To weź mi go zrzuć.
Rzucam przez dziurę w suficie.
Ułożę jakoś ładniej ten dywan, bo brzydko wygląda.
Na ziemi gdzieś leży, masz go?
To ułóż go. Mam, mam.
Dobra.
Teraz te pajęczyny niszczę. Kurde, dużo tej pajęczyny tu jest. Chyba ten dom był długo niezamieszkiwany.
No, jak tak zarosło wszystko tutaj, to na pewno.
Ale dobra, na, na spokojnie, na spokojnie.
Mam plan, tutaj te dziury poniszczę w podłodze. Znaczy, naprawię, o.
Ma ktoś może z was wędkę, żeby połowić jedzenie, bo naprawdę głodny chyba niedługo będę się robił.
No, ja też.
Wędkę nie, ale mam puszkę po coli, więc możemy z niej zrobić tego, haczyk.
Ej, naprawiam dziury w podłodze.
To napraw te dziury w podłodze, a ja tutaj będę okolice.
Ja mogę zrobić wędkę, ja mogę zrobić wędkę z tego. Z puszki po Pepsi i z żyłki, bo mam żyłkę akurat do wędki. Nie pytajcie po co mi. Dobra, ja już tutaj górę w miarę posprzątałem.
Po co ci?
Tam jakieś liście zostały, ale to na dachu. A tam nie będę wchodził, bo jeszcze się załamie ten sufit. Bo nie wiadomo ile to lat ma. Wszystko.
A jak runie ten dom na nas, to już w ogóle będzie,
To wtedy jest problem.
No właśnie, jest słabo stabilny może być.
no. Więc lepiej tak nie, nie wchodźmy na dach na razie.
No lepiej nie, lepiej nie.
Póki co.
Ale mnie bardzo ciekawi, co jest w tym tutaj pokoju.
Ale naprawdę, na razie tam lepiej nie wchodźmy.
Nie wchodźmy?
No.
Nie wchodźmy.
Nie, nie wchodźmy.
Nie wchodźmy.
Tak się mówi po myśliwsku.
Aha. <laughs> Ej, właśnie, ja mogę zrobić przecież wędkę. Mamy, no nie mamy, nie mamy drewna, ale mamy nici.
Ale ja już zrobiłem, ja już zrobiłem, ja już zrobiłem.
To weź daj.
Zrzucam ci przez balkon, tylko uważaj, żeby się nie poplątało. Znaczy przed drzwi główne.
Drzwi główne? Dobra.
No, przy, przed drzwi wyjdź. Uważaj, żeby się nie poplątało. Łap, uwaga.
Dobra, łapię. Mam.
Dobra, rozłożyłem trochę inaczej ten dywan.
Dobra. To idź. My się tutaj zajmiemy domem.
Dobra, to wy się zajmijcie domem, a ja idę tutaj... Idę połowić, żeby jakieś jedzenie zdobyć.
Okej.
Spoko.
Dobra. Dobra. Nie wiem naprawdę, co to jest za dom. Nie wiem, kim jest Eliza. Nie wiem w ogóle, co tu robi ta wyspa. Czym jest ta wyspa, ale dobra. Idę wędkować. Trochę przeszłem drogi, naprawdę ta wyspa jest wielka. Ale dobra, połowię te ryby, żeby mieć co jeść. Bo pamiętam, jak mnie właśnie i Kamyka, nasz, nasza matka, uczyła nas łowić, bo ona bardzo lubiła kiedyś łowić. I dobrze, że nas tego nauczyła, bo przynajmniej teraz mamy jak jeść. Tylko właśnie, kurde, nasze telefony wybuchły tam. Totalnie nie wiem, gdzie one są teraz. Nie mamy jak się z nikim skontaktować, ani nic. Nie wiemy, co mamy zrobić teraz. Tak samo Raxo, kurde, zabraliśmy go i teraz czujemy się winni, bo Raxo ma piętnaście lat, on nawet nie jest pełnoletni i kurde, mamy problem z tym, bo po dwudziestu czterech godzinach będzie nas policja szukała i nawet nas policja nie znajdzie, bo kurde, tej wy-, ta, ta wyspa jest nieodkryta przez nikogo. Ach, mamy naprawdę duży problem, ale dobra. Dwie rybki złowione, już jest naprawdę dosyć dobrze. O, podpływa trzecia. Jest! Dobra, mamy trzy rybki, może te same dorsze, <laughs> surowe dorsze, ale dobra, ja łowię dalej. Kurde, już noc jest. Przed chwilą się zachód słońca robił. Tak się zagapiłem na ten piękny zachód słońca, że nie zobaczyłem, że się noc. Dobra, ostatnią rybkę złowię. Co to było? E? Co to jest? E? Halo? Halo? Co to jest? Gdzie on jest? A! Co jest? A! Co to jest za postać? Wiedziałem, że ta wyspa jest jakaś nawiedzona. A, kurde, ja nic nie widzę. Ja totalnie nic nie widzę. Co się dzieje? Co się dzieje? Szybko! Muszę bie-, bie-, biec i powiedzieć chłopakom, co ja zobaczyłem. Szybko!
Co jest? Co to była za postać? Jakiś duch wyspy. Może to była ta Eliza? A może to był domowiec ten Artur? Tego domu nie wiem. Ja biegnę do chłopaków. Ej!
O, Ali idzie!
Chłopaki!
O, no.
Chłopaki!
Ej, Ali, słuchaj, musimy ci coś powiedzieć.
Gdzie jesteście?
Ej, co jest?
Na górze. Stary, pato, naprawialiśmy ten, czyściliśmy dach z liści, nie? I normalnie się dach zawalił, patrz to.
O kurde, ej, mamy problem, murujcie się! Jakąś zjawę zobaczyłem, gdy łowiłem.
Gdzie jesteś teraz?
Ta, na pewno, weź.
No przysięgam!
Nie podkręcaj już.
Naprawdę!
Ej, właśnie, propos tego wszystkiego, to grzebałem w tych beczkach i znalazłem to.
E, list jakiś.
Co?
Nie wiem, nie czytałem go jeszcze, przeczytajcie go.
Daj, ja przeczytam. To ja przeczytam. <clears throat> Moja córka zaraziła mnie jakąś chorobą, przez którą zaczynam wariować. Stworzyłem swoje laboratorium i sam nie wiem, co się dzieje. Co? Jakie laboratorium?
Co?
Ej, chodźcie. O nie, chłopaki. Chyba mam złe przeczucie.
Czemu?
Oj, oj, oj. A co jeżeli ten pokój to laboratorium?
Wiecie co? To całkiem możliwe.
Chłopaki? Chłopaki, chyba musimy tam wejść. Trzeci odcinek na kanale Kamyczka już niedługo o godzinie szesnastej trzydzieści. Zapraszam.